Chodź, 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 chodź. Witajcie w ten świąteczny czas. Zaśpiewałbym wam kolendę, ale wiem, co to litość. Nie będę was tak katował. Życzenia świąteczne żeśmy sobie składali. Teraz czas będzie na życzenia noworoczne, bo pewnie filmik już jak oglądacie, to jest po świętach albo końcówka świąt. No ale ja się tam uwinąłem z filmikami i życzeniami na filmikach. Dzisiaj taki materiał na szybko, ponieważ bardzo dużo telefonów, bardzo dużo pytań, czy będę na wystawie. No i tam jakiś rozkmin około wystawowych. Jeszcze nie wiem, czy będę. Na pewno na stoisku ROHNFRIEDa będzie nasza część Morel Teamowa. Natomiast czy ja tam osobiście będę, to jeszcze nie wiem. Zobaczymy, jak się wszystko potoczy. Do wystawy jeszcze z mojego punktu widzenia jest dość daleko. No i zobaczymy, jak to będzie. 50-50. Myślę, że na razie się szykuję, żeby być. Aczkolwiek no może się coś tam po drodze jeszcze wykoleić, że nie będę, albo na przykład, że nie będę we wszystkie dni. Na pewno tam będzie Darek Bączek na stoisku. Pewnie jakieś gołąbki od nas tam będą też na stoisku. No na pewno cała ekipa ROHNFRIED będzie, chłopaki będą, więc na pewno serdecznie zapraszam. Ale to tam, no nie no, chociaż filmu to nie zdążę już nagrać przed wystawą, więc zobaczymy, no. Może mi się uda coś wrzucić, może nie, zobaczymy. Ponieważ, tak jak mówiłem, 2 stycznia wylatujemy na finał Patai. Wracamy tam praktycznie tuż przed wystawą. Także no zobaczymy, czy na tą wystawę zdążymy. Zależy też, wiadomo, jak się ten finał potoczy, bo jak siądzie Morelowa stonka pierwsza, to może pobyt w Tajlandii przedłużę sobie, żeby zrobić urlop przed sezonem, <laughs> ale zobaczymy. Wiadomo, że chciałoby się, jest to takie marzenie, jedno z największych w życiu marzeń moich gołębiarskich to było zawsze wygranie Milion Dollar Race'ów w Afryce. Wiadomo, że już się raczej nie uda, bo Milion Dollar Race nie istnieje, więc teraz takim gołębnikiem, który chciałbym kiedyś w życiu wygrać, to jest właśnie Pattaya, jakby wiedzie prym. Natomiast no wiadomo, tamte loty, które są do tej pory, nie mają żadnego znaczenia tak naprawdę w ogólnym rozrachunku, ponieważ to wszystko jest mocno z wiatrem. Tam tylko się modlić, żeby te gołębie się za bardzo nie pogubiły. Na ten moment mamy jeszcze 20 gołębi, półfinał przed nami. Mam nadzieję, że się uda z tego półfinału też nie zgubić, bo też tam widziałem, że się szykuje z wiatrem, że też będzie szybko. A finał, miejmy nadzieję, że będzie już 530 km, że będzie w miarę bezwietrznie, czy tam jeśli już musi być w ogon, to leciutko i wtedy będą miały szansę pokazać się pocztowe. A ja wierzę, że moje stonki są pocztowe i zawsze, jeśli coś wygrywamy na wspólnych gołębnikach, to na niskich prędkościach.
No nie pamiętam żadnego naszego sukcesu na wysokiej prędkości, także no miejmy nadzieję, że ten lot finałowy będzie troszkę bardziej wymagający, że będzie ta prędkość ciut niższa. Poniżej 1500, żeby była, to już będzie w miarę ok, a jakby była poniżej tam 1400, to już by była rewelacja. I miejmy nadzieję, że któryś tam z tych stonków się okaże bardzo pocztowy i siądzie mocno czołowo. Na to liczę. No mówię, byłoby to spełnienie jakiegoś mojego marzenia. O ile mówiłem, że Mistrzostwo Polski tym marzeniem nie jest, o tyle posiadanie gołębi olimpijskich, reprezentantów Polski zawsze było tym marzeniem. Udało się już spełnić dwa razy. Trzeci raz było bardzo blisko. Wygranie właśnie Million Dollar Race'u czy Patai też jest takim właśnie marzeniem do osiągnięcia wielkim, także no to jeszcze przed nami. Mam nadzieję, że już za tydzień się, po trochę ponad tydzień, 2 tygodnie niecałe się ziści i zobaczymy, jedziemy, polecimy w sumie, lecimy dopingować, zobaczymy, co tam wyjdzie. Jeśli chodzi jeszcze właśnie o to ogłoszenie, które miałem mówić odnośnie tego, że dzwonicie o tą wystawę, dzwonicie pytać, kiedy można mnie odwiedzić, więc teraz jeszcze te dni między świętami a Nowym Rokiem jestem na miejscu, nigdzie na Sylwestra za bardzo chyba nie jedziemy z żoną, znaczy na pewno nigdzie nie pojedziemy daleko, więc jestem praktycznie do ostatniego dnia na miejscu. Jeśli ktoś ma ochotę, chce przyjechać, to jak najbardziej dzwonić, pisać, zapowiedzieć się tylko, że będziecie, umówić się jakoś, żebyśmy mieli czas dla siebie nawzajem i zapraszam serdecznie, jeśli macie wolne urlopy, nudzi Wam się, chcecie zobaczyć co nowego u Grubego na własne oczy, to zapraszam każdego serdecznie, jak najbardziej jestem dostępny do końca roku. Na wystawie to wiadomo, nawet jeśli będę finalnie na tej wystawie, to tam jest ciężko, jest bardzo dużo ludzi, bardzo ciężko się dopchać, niektórzy się później obrażają, że nie byli w stanie się gdzieś tam dobić, więc jeśli macie możliwość podjechać, posiedzieć sobie w Morelowie, na spokojnie pogadać, to serdecznie zapraszam. Tak jak mówię, jestem na bieżąco. Natomiast starajcie się zawsze chociaż tam krótko napisać, zapowiedzieć, że będziecie, żebyśmy ten czas mieli dla siebie, bo wiadomo, że ja też jakieś tam swoje obowiązki mam. Jeśli chodzi teraz o hodowlę, to tak jak mówiłem, jesteśmy w trakcie tej kuracji Murgoldem i Krautermixem. Dostają gołębie na karmę, taką naszą, jak to się tam mówi, niby kurację oczyszczającą do wody, głównie Avidres, od czasu do czasu jeszcze Sedohol, bo nam po prostu zostało, więc Avidres z Sedoholem, także oczyszczamy te gołąbki. Dopierzają się jeszcze niektóre, jakieś tam pojedyncze ostatnie lotki, tak to już są gołębie fajnie wypierzone, gotowe do rozpłodu, gołębniki w miarę wyczyszczone. Jeszcze teraz właśnie między świętami a Nowym Rokiem chcę zrobić dezynfekcję. Gdzieś tam myślę, że jak będę na Patai, to szefowa tutaj ogarnia nam miseczki, żeby były fajnie wyczyszczone.
Jak się te miski wyczyści, to gołębie będą już, gołębniki będą gotowe do rozpłodu. No myślę, że gdzieś tam początkiem lutego w pary puścimy, będziemy łączyć. Dostaliśmy już takie nasze obrączki. To są obrączki oczywiście nieoddziałowe, nie, żeby od razu nie było dymu. To nie są z Zagłębia oddziałowe obrączki, są takie nasze MTL, czyli Morel Team Loft 2024, numeracja. Na takich obrączkach będą wszystkie gołębie na wspólne gołębniki. No i prawdopodobnie późne młode też na tych obrączkach będą naszych Morel Teamowych. A do lotów tam oddziałowych PZHGP wiadomo, że jeszcze się obrączki z PZHGB weźmie, no bo wiadomo, tam w Mistrzostwach Polski na takich obrączkach niestety nie można by lotować, dlatego będziemy brać jakieś tam obrączki z oddziału. O, przepraszam bardzo. Znowu gruby ziewa. Natomiast jeśli chodzi jeszcze o taki temat, który też bardzo często pytacie, że nic nie mówię o tegorocznych wzmocnieniach, więc nie mówię nic o wzmocnieniach z tego względu, że nie kupowaliśmy nic nowego do hodowli. Jedynie jakieś gołębie, które nasze gdzieś tam skupujemy, ze wspólnych gołębników ściągamy. To teraz przed świętami przyszła do nas samiczka, która była 16 na Golden Algarve Race na finale. Odkupiliśmy ją z pipy. Jest już u nas piękna samica, super masełko, jak to mówi kolega jeden spod Radomska. Piękna samiczka, super mi się podoba. Myślę, że w fajnej formie przyszła już praktycznie wypierzona, więc myślę, że będzie pociecha. W sezonie rozpłodowym pójdzie na ten gołębnik, na wspólne gołębniki rozpłodowy. I no dalej czekamy na ptaka z Patai, który w zeszłym roku był 40 z finału. No niestety dalej czekamy, już rok praktycznie mija za chwilę i dalej czekamy na tego ptaka. Mam nadzieję, że dotrze do tego sezonu rozpłodowego, chociaż no to już tak szczerze mówiąc, żeby go łączyć na pierwsze lęgi, to on już powinien tu być. Jak go nie ma, to już na pewno na pierwsze lęgi się go nie połączy. O ile w ogóle dojdzie, o ile będzie żyło, o ile do nas dotrze i jako tako będzie wyglądał, nie? Bo nie wiadomo, gdzie on się tam poniewiera. No ale niestety, no tak to jest, tak było zawsze z Afryki z gołębiami, jak przychodziły, to też po roku i w stanie agonalnym. No tutaj mam nadzieję, że chociaż w stanie będzie lepszym ten gołąb, jak w końcu dotrze, o ile w ogóle dotrze. Natomiast no tak to niestety jest z tym importem z takich egzotycznych kierunków, że nie jest to łatwe, ani tanie. Jeśli chodzi jeszcze o jakieś wzmocnienia, no to nie ukrywam, że teraz na lada dzień, a nawet sprawdzę może już, na Super Gołębiu powinna się pojawić kolejna aukcja na rzecz Laurki Spychalskiej. Zobaczymy, czy nie ma. Nie, nie widzę. Jeszcze nie widzę, więc jeszcze nie ma, ale myślę, że za chwilę się pojawi aukcja i będą tam gołębie od Ricka Hermansa, będzie gołąb od Marcela Sangersa, będzie gołąb od Wojtka Kusińskiego z Z tandemu lotowego Kusiński-Chmielewski. Super hodowla. Przepiękna samica notabene. Przepiękna naprawdę, aż pisałem do chłopaków, że no miód malina. Samiczka. Będzie gołąb od Barta Gieriksa, samica, też piękna, też masełko dziewczyna, warta uwagi. Będzie gołąbek od rodziny Van den Hide, będzie samczyk od Alfonsa Klasa. I czy od kogoś jeszcze będzie na ten moment? Chyba jeszcze od kogoś będzie gołąb, aczkolwiek teraz nie pamiętam, no ale jak wejdziecie, będziecie widzieć, że jest tam. No i nie wiem, czy mówiłem, że od rodziny Van den Hide. W każdym razie no, tym samcem od rodziny Van den Hide nie ukrywam, że jestem zainteresowany, bo te gołębie mi się sprawdzają, pokazują i gołąb naprawdę z mega papierem. Fajnie wyglądający, wypierzony. Wolałbym, jakby była samiczka, no ale jeśli będzie samiec, to no spróbujemy, zobaczymy, jakie tam będą ceny. Natomiast no naprawdę gołębie, czy od Marcela Sangersa, czy od Barta Grigsa, no taka grupka, i czy ten jeden polski gołąbek od Wojka Kusińskiego i kolegi Chmielewskiego, naprawdę bomba, bomba. Jeden gołąb lepszy od drugiego, kapitalne rodowody, piękne gołębie, także naprawdę no zobaczymy, jak te ceny się będą kształtować, ale warto zawiesić oko na każdym z nich. I jeśli chodzi o te nowe transfery, no to tak jak mówiłem, ta nasza samiczka odkupiona z Golden Race'u, czekamy na gołębia z Patai, jeszcze ewentualnie tego gołębia może się uda z aukcji dla Laurki Spychalskiej odkupić. To by było na tyle, żadnych nowych wzmocnień nie planujemy. Tak jak mówiłem, mamy dla siebie odsadzone gołąbki z najlepszych gołębi rozpłodowych i tam myślę, że te samiczki zostaną dla nas, te samce. No nie wiem, no część już tam znalazła nabywców. Z Radkiem Pająkiem żeśmy rozmawiali, może jeszcze kilka z tych samców Radek tam wydębi na aukcję, ale to jeszcze przemyślę to w styczniu, czy chcę, czy nie chcę, bo ewentualnie te samczyki też mogłyby zostać do hodowli po prostu. Rok by przepauzowały, jak będziemy selekcję robić w rozpłodzie, coś wyleci, to wtedy takiego samczyka wrzucamy na to miejsce, więc no jeszcze się zastanowię, bo tam jest tych samczyków jeszcze 6 czy 7 nawet, ale jeszcze może coś z rozpłodu wywalę ze starych gołębi, może jeszcze jakiś wejdzie, no zobaczę jeszcze. Natomiast no dzisiaj nawet, no nie dzisiaj, przed świętami, ostatni dzień przed świętami byli hodowcy i też im mówiłem o tym, że no ja jak mam kupować i wywalać no, niemałe pieniądze na zachodzie na jakieś tam ptaki czy gdziekolwiek. I widzę ostatnie lata, że to się za bardzo nie klei, nie sprawdza, to wolę sobie zostawić z tych swoich najlepszych gołębi gdzieś tam zawsze Coś mniej więcej z tego wynika, także no nie ma dużych transferów, jakieś ostatnie lata były nieudane te transfery, bo z kilku hodowli żeśmy gołębie nabyli niby i to naprawdę z najlepszych ptaków, a totalnie nic nie wniosły, dlatego skupiamy się przy swoich gołębiach. Jest tam jeszcze na tyle możliwości i ruchów, że wystarczy. Wiadomo, że mamy jakieś tam nowe gołębie od Hermansbone, które się sprawdziły, mamy nowe gołębie dalej od Van den Hide, które jeszcze wprowadzamy. Mamy tego samca od Seekers Donkers, który się świetnie wprowadził też, więc dalej jest tam dość sporo krwi do mieszania. W międzyczasie, no mówię, no może się coś tam gdzieś urodzi, coś się gdzieś tam przy okazji właśnie takiej aukcji charytatywnej na przykład nabędzie i coś znowu nowego wskoczy, natomiast no, nie jesteśmy na etapie hodowli, na której mamy presję, żeby cokolwiek nowego wprowadzać, także na spokojnie budujemy sobie swoją linię, bawimy się też. Ostatnie 2 lata masa tych nowych lotników poszła do nowych, starych lotników poszła do rozpłodu, bo w ostatnich ilu, w dwóch sezonach do rozpłodu trafiła Yakuza, Thor, Kamikadze, Masakra, Ultra, Mystique, więc no 6 co najmniej takich lotników, a musiałbym się zastanowić, czy coś jeszcze, więc no mając 6 takich bazowych lotników teraz w wolierze, wiadomo, że będzie coś nowego, teraz no wiadomo, że takie gołębie jak Iron Maiden, czy Bugatti, czy Bobek, no myślę, że ten sezon 24, oczywiście jeśli przelecą, ukończą, to jest bardzo daleka droga, ale albo dokręcą wynik do jakichś tam olimpiad reprezentacji Polski, a jeśli się to nie złoży, braknie szczęścia, to po prostu skończą karierę i raczej już dalej nie będą lotowane, bo to też gołębie, nawet jeśli nie osiągną poziomu olimpijskiego, to myślę, że mało gołębi, nawet olimpijskich, może się równać z ich wynikami. No ten duży rejon, który żeśmy mieli, wiadomo, że w tym roku już tego rejonu, z tego co słyszałem, nie będzie. Szkoda, ale no tych wyników, które zrobiły za ostatnie 2 lata na tych lotach rejonowych, na takiej ilości gołębi nikt im nie odbierze. Może w 24 będą te loty 500 okręgowe, to tam też będzie sporo gołębi. Jeśli będą fajnie jakoś wypuszczane, to myślę, że też jest szansa naprawdę coś tam fajnego jeszcze dołożyć, to takie gołębie w rozpłodzie mieć, to naprawdę jest nad czym pracować, jest z czym się bawić, więc nie ma potrzeby jakiegoś panicznego szukania, kupowania ptaków gdzieś tam z jakiejś hodowli, zwłaszcza że, no mówię, no nie wypala to ostatnie lata aż tak, jakby się chciało. Wiadomo, że też próg, jakiś tam poprzeczka zawieszona jest dość wysoko już w naszej hodowli, więc też nie jest łatwo wciągnąć coś, co podniesie jeszcze poziom, a wiadomo, że jak wciągasz coś nowego, no to chcesz, żeby ten poziom podbijało do góry, a nie żeby to swoimi gołębiami podciągać poziom tych nowych nabytków, bo mówię, no ja nie czuję takiej potrzeby. Wiadomo, że wielu hodowców lubi ubarwiać te rodowody swoje jakimiś tam innymi ptakami zachodnimi. Ja już z tego, myślę, wyrosłem i nie mam takiej potrzeby, dlatego bardziej się dla mnie liczy sport i bardziej mnie jara budowanie swojej rodziny gołębi, aniżeli ściąganie jakichś tam innych ptaków na podbijanie jakby tam wartości marketingowej w rozumieniu takim marek zachodnich, tak to mówię, no mnie to już tam za bardzo nie interesuje. No i co? No i tyle. Myślę, że na ten moment odpowiedziałem na te najważniejsze pytania, którymi mnie tam bombardujecie od najbliższego czasu. Mam nadzieję, że się z kimś tam na żywo spotkamy, że ktoś przyjedzie, pogadamy. Zawsze gdzieś tam łatwiej tak niż przez telefon, messengery, kamerki czy coś innego, to zawsze milej, fajniej się gada, jak ktoś tam na miejsce przyjedzie. Myślę, że to jest taka najlepsza interakcja na linii Gruby Morel, a <laughs> inni hodowcy zainteresowani jakąś tam wymianą poglądów, rozmową czy nabyciem czymkolwiek. No mówię, w hodowli nic wielkiego się nie dzieje, więc też nie ma za bardzo co pokazywać. Zresztą już jest ciemno, też muszę wracać do domu, bo wiadomo, okres świąteczny. No co, gdybyśmy się z kimś nie widzieli, nie słyszeli przed Nowym Rokiem, a pewnie takich osób będzie dużo, to wszystkiego dobrego w Nowym Roku, spełnienia najskrytszych marzeń, tego, żeby ten rok 2024 był jeszcze lepszy niż ten 2023. Jeśli był dla Was tak dobry jak dla mnie, to żeby był jeszcze lepszy. Jeśli był mniej udany, bo takie lata też się zdarzają, to żeby ten 24 był takim przełamaniem, żeby wszystko poszło w lepszą stronę, w dobrą stronę. No, spełnienia najskrytszych wszystkich marzeń, zarówno tych prywatnych, nie wiem, może miłosnych, zawodowych, jak i hodowlanych. Dużo zdrowia, bo to jest najważniejsze. Trochę szczęścia w życiu, bo na Titaniku kasę mieli, zdrowie mieli, a szczęścia zabrakło, także szczęście też jest potrzebne. No i kasiory, bo w dzisiejszym świecie niestety wszystko drogie, drożeje i droższe jeszcze będzie, a żyć fajnie każdy na pewno chce i każdy o tym marzy, także hajsu też Wam życzę, bo ci, co mówią, że szczęścia nie daje, to myślę, że nie są do końca szczerzy, <laughs> także wszystkiego, co najlepsze na raz jeszcze w nowym roku. Trzymajcie się i być może do zobaczenia na wystawie, a jeśli się nie zobaczymy na wystawie, to może gdzieś tam przy jakiejś innej okazji, może na olimpiadzie. No i trzymajcie te kciuki za mnie na Patai, kurde. Mam nadzieję, że coś się tam uda ugrać fajnego. Za mnie i oczywiście za wszystkich innych Polaków, bo nawet jak się nie uda mnie, to może się uda komuś innemu z Polski. Czy może uda, to brzydkie słowo, może coś wywalczymy. Jest tam kilka naprawdę fajnych hodowli z Polski, ma gołębie, więc myślę, że mamy fajną pakę na finał. No będziemy dopingować, będziemy kibicować i niech wygra najlepszy i oby to był Morel. Także trzymajcie kciuki, dobry lot, trzymajcie się, cześć.